Tak aktualnie prezentuje się moja drużyna w FC 25. Ale na potrzeby tego odcinka zaczniemy takim składem i dzisiaj każda strzelona bramka daje nam upgrade zawodnika. Przykładowo, gramy mecz i strzeliliśmy jedną bramkę w meczu, oznacza to, że jeden zawodnik z brązowego staje się srebrny. Ze srebrnego staje się złoty, no a ze złotego staje się on kartą specjalną. A jako że ostatnio był patch w naszej kochanej, cudownej grze, to wyniki wyglądają aktualnie, jakby się grało w hokeja. 12-1, 17-5, 99-83. Zwykła piłka nożna, prawda? Do rozegrania mamy maksymalnie 10 meczy, a naszym celem jest zbudowanie drużyny, która wyglądała jak na początku. Jednak za każdego zawodnika, który na koniec gry nie będzie specjalną kartą, będziemy musieli wydać pieniądze na paczki. A jak wiecie, nie chcemy tego robić. Także przejdźmy do meczu numer 1. Za moment zobaczymy skład naszego przeciwnika. Myślę, że gdy on zobaczy nasz skład, to troszeczkę się uśmiechnie, bo jest tutaj naprawdę wesoło. Musimy przybrać lepszą pozycję. Jest trzecia minuta gry, zauważyłem, że mam Zidana, widzowie. Oczywiście wywalam go. Umówmy się, widzowie, tak, że każda osoba, która napisze subskrybuje ten kanał, otrzyma ode mnie serduszko. Trochę serduszek, mam nadzieję, że się posypie, a my musimy tutaj zawalczyć o pierwszą bramkę. Czuję, że to jest dobra okazja do strzelenia bramki. Lecimy lewą flanką. Tutaj mamy Skytta. Skytta. W polu karnym Skytta. Podanie, pierwszy strzał, obrona, może jeszcze dobitka. Obrona. Chyba 1-0, widzowie. Niestety 1-0. Ta bramka oczywiście nic nam nie odbiera, nic nam nie daje również. Być może dobra okazja dla mojej drużyny. Czy to będzie zakończone strzałem? Strzela i strzał po ziemi wybroniony. W tym momencie zdałem sobie sprawę z tego, że ten challenge jest cięższy, niż na początku mi się wydawało. Do przerwy przegrywam 1-0 i nawet nie widzę szansy na to, aby zdobyć tutaj jakąś bramkę. Czy to jest koniec moich problemów? Jak się później okaże, niestety nie. Kolejny strzał, kolejny gol. Kolejny gol? Na pewno tak. Dobra, dziadzia, nie rób już tyle salt, bo ci zaraz w krzyżu coś pierdzielnie. Okej, jak nie teraz, to już nigdy. Wejdź przed niego, brawo i oddaj strzał w bramkarza. Jacy oni są słabi. Jako że pierwszy mecz przegraliśmy dosyć wysoko, trzeba było zastanowić się nad tym, co można poprawić. Ja bym na przykład cały skład poprawił. Chciałem coś tutaj zmienić, ale problem polega na tym, że moi najlepsi zawodnicy wszyscy są na murawie. Czas na mecz numer 2. Mecz, który powinien nam przynieść srebrnego zawodnika. Ej, tu są wszyscy z Realu prawie. Co jest? Dobrze, my musimy tutaj na 1-2 kontakty grać. Aż tu nagle jest szansa, mamy szansę na bramkę i pierwsza bramka, mamy upgrade! Zapytacie pewnie, jak to jest, że strzeliłem bramkę. Tak wyszło. Może druga bramka? Nie no, za słaby strzał na Courtois. Na Courtois. Ale czekajcie, bo mamy drugą bramkę, ależ błąd Courtois, Tibo. I może 3-0! 3-0! Tak jest! Zastanawiam się, czy tak naprawdę uzupełnić sobie trzech zawodników, żeby mieć srebrnych, czy może jednego jakiegoś zamienię od razu na srebrnego, a później od razu dam go na złotego. O tym będziemy myśleć później. Na razie trzeba jeszcze skupić się na strzelaniu.
Oj, dobry strzał, tracimy bramkę. Gościu, ty mi możesz nawet 50 bramek dzisiaj strzelić. Tylko daj mi strzelić też kilka i ja będę zadowolony. Oj. No dobra, strzel to sobie, no strzel to sobie, no ja nie mam problemu z tym, żebyś mi strzelił bramkę, tak? Chociaż fajnie byłoby wygrać, to byłoby ciekawe. Na szczęście Neymar po kontuzji to nie jest już taki szybki. Ale nadal ma to coś w nodze. Nie strzeli, nie strzeli. Neymar! 4-3, przegrywam. Gościu chyba dał pada swojemu bratu, bo to niemożliwe, że on nagle tak zaczął grać. Nie strzeli tego, on jest za cienki w uszach, widzowie, on jest za cienki w uszach, żeby mi bramkę strzelić. Jednak nie jest. Ruszaj tym. Podanie do środka. I gol! 4 zawodników można, widzowie, 4 upgrade'y! Ależ przyjęcie, złożenie się i tutaj pod presją rywala uderzył idealnie. Ciekawe, co ten mój przeciwnik ma w głowie. On widzi przecież, jakim ja składem gram, co nie? To musi być przykre. Oj, niebezpiecznie! Neymar nie strzela, dobija i jednak strzela. Gościu robi greedy, ja gram brązowym składem. Niech sobie strzeli tam 8. bramkę, co z tego? Czyżby piąta bramka, słupek, dlaczego? Tak niewiele brakowało, a tutaj Sorloth i kolejna bramka. Ależ to jest gościu, jaki to jest napadzior! Piąty upgrade! I po tym strzale sędzia zakończył to spotkanie. Gratulacje. Może i przegrałem, ale dzięki tej porażce i 5 strzelonym bramkom mój skład aktualnie wygląda tak. Czyli nie jest aż tak źle i pomyślałem sobie jeszcze o jednym. Muszę im przecież przypisać jakieś style gry. Napastnikowi dam cień, <laughs> ale marnotrawstwo pieniędzy. I to tyle. Skład kolejnego oponenta wygląda ładnie. Jest Gyökeres, jest Charlton, jest Zé Roberto, którego każdy sobie robił, oprócz mnie. Chociaż tym się nie powinienem chwalić, bo jest kozakiem. Ale zastawka i mamy pierwszą bramkę, tak jest! Dobra, ale mamy szansę i to musi być gol! Tak jest, mamy! Jak się jednak okazało, ten przeciwnik był zbyt mocny. Wiedziałem, że przegram wysoko, jednak do końca walczyłem o jakąś bramkę. Ależ porobiła sobie tam zawodników na boku. Ej, ona wyprzedza wszystkich! Trzeci upgrade! Ależ tutaj przebitka, ty! Ja z tym idę! Ja strzelam jeszcze bramkę! No, no! Tak jest! Mamy to! Greedy, ale łatwo! Czwarty upgrade! <laughs> Ale łatwo, ale łatwo, widzowie. Pierwszy upgrade. Drugi, trzeci i czwarty. Taką paką wygramy spotkanie. Czwarte spotkanie i jaki potężny skład ma mój przeciwnik. Ja nie wiem, czy ja sobie poradzę. Oj, Didier Drogba na początku meczu strzela w słupek. A wiecie, kto strzela w słupek? Na pewno nie Rafinha, bo strzela bramkę.
Wow, Zidane. Wydaje mi się tak szczerze, że ten mecz będzie jeszcze trudniejszy niż poprzedni, bo w poprzednim meczu dobra, on tam strzelał sobie tym Gyokeresem i tak dalej, ale nie operował tak piłką jak on, ale czekajcie, pierwsza bramka dla nas nie padnie w tym momencie. Pięknie, pięknie, dobij! Nie, w mojego chyba trafiłem, co to było? Ależ tutaj nawijka i to jest gol! To nie jest gol. Strzel! Mamy pierwszą bramkę! Oj, powinna paść o wiele wcześniej, ale cieszmy się z tego, że jest, bo tutaj naprawdę dobre podanie i strzał też niczego sobie. Casillas, kurczę, no tutaj średnie zachowanie. Oho, mamy bramkę! Mamy gola! Let's go! Czwarta bramka! Po zmianie stron nie działo się wiele. Jak widzicie, udało mi się strzelić kilka bramek. Jednak to mój rywal strzelił ich o wiele więcej. Ale to co najważniejsze to 4 bramki, dzięki czemu w naszym składzie pojawią się pierwsze złote karty. Skład mojego przeciwnika wygląda fenomenalnie, a ja jem popcorn. Dobra, trzeba liczyć tutaj na jakiś błysk właśnie Griezmanna, który potrafi w pojedynkę przejść kilku rywali. I to tyle. Niestety po raz kolejny trafiłem na gościa, który jest bardzo dobrze zorganizowany, szybko gra piłką. Jak ja ją mam, to niestety bardzo dobrze do mnie doskakuje i nie jestem w stanie oddać nawet jednego groźnego strzału. Jest 4-0 i dawno nie czułem się aż tak bezradny, pomimo tego, że mam naprawdę dobrych grajków dwóch w drużynie. Mamy prawdopodobnie bramkę. To jest prawdopodobnie gol. To jest prawdopodobnie gol! Mamy to! Griezmann! Ależ bramkarz się źle ustawił. No jak bramkarz tak stoi, jest zasłonięty murem, to trzeba tam uderzyć. Po co jeszcze McAllisterem? Ale jestem głupi. W tym momencie prawdopodobnie tracę bramkę, a ten ślizg kompletnie nic nie zmieniał. Przecież co za różnica, czy przegram 10 czy 50. To jest najgorszy mecz w dzisiejszym odcinku. Musimy się postarać, żeby następny nie był tak słaby. Na prawe skrzydło idzie pani Metz z Arsenalu i zobaczymy, czy coś wniesie do gry. Okej, składzik troszeczkę tylko lepszy od mojego. Dlaczego im mam więcej złotych kart, tym trafiam na cięższych rywali? Wydaje mi się, że też mam złą taktykę, bo ja chyba gram tutaj jakoś mega wysoko, przez co tracę tak bramki, a mam giga wolnych obrońców. Ja chyba jednak muszę zainwestować w tych obrońców, bo oni wszystko mi puszczają, w sensie nawet nie da się piłki wyprowadzić, nie? A jak nie wyprowadzamy piłki z obrony, to nie mamy akcji z przodu. I that's fact, widzowie. No ale bez przesady, że ja będę tyle bramek Sędzina, gdzie ty miałaś oczy w tej sytuacji? Znaczy, mój bramkarz broni zawsze karne na treningach. Ale będzie paczek otwierane, widzowie. No nie ma szans, nie ma szans, to jest szósty mecz. Tęsknię za tymi rywalami, tak jak miał wtedy tamten gościu w Herb Realu Madryt. To był dobry oponent. Ten mecz, widzowie, jest do zapomnienia. Gościu mnie ogrywał, jakbym był jakimś juniorem, a on, nie wiem, doświadczonym gościem, który ma milion występów w jakimś kozackim zespole, który ciągle wygrywa Ligę Mistrzów, tytuły lig i tak dalej. Kompletnie nie potrafiłem się odnaleźć. Tak jest, mamy bramkę! W końcu! Mamy kolejne trafienie! Tutaj kompletnie nic nie mogłem zrobić. Na przykład Son strzelił mi w tym meczu 10 bramek. Po pierwsze Ruben Dias, po drugie Declan Rice. Okej, przynajmniej nie wszystkie karty specjalne, ale teraz każdy gra tym Gyökeresem. I chyba nikogo to nie dziwi, że Gyökeres właśnie wychodzi sam na sam i prawdopodobnie strzeli bramkę. Mój bramkarz jest takim cieniasem. Został właśnie przelobowany z 65 metra. Declan Rice! Mamy bramkę! Mamy bramkę tego zawodnika 2-1. A to McAllister, przepraszam. Brawo za odbiór. I po to właśnie jesteś w tej drużynie, McAllister. Jesteśmy w polu karnym, oddajemy strzał, mamy drugą bramkę, walczymy. No niestety, tracimy trzecią bramkę. Dobra, Griezmann, no pokaż coś w końcu. Bardzo cię proszę, tak jest, Griezmann. Mamy kolejne trafienie. I tak jest, kolejne trafienie. To był plan, widzowie, inteligencja. Griezmann! Mamy kolejne trafienie, piąta bramka, ale upgrade'y będą leciały. Dobra, jest tutaj, jest ok. Nawinięty i tak jest! Tak jest! 6 upgrade'ów! W ostatniej akcji meczu mamy to! Będziemy mieli cały złoty skład. Ter Stegen w bramce, Gvardiol na lewą, na środek Saliba, Alexander Arnold na prawą. Albo nie, damy Watkinsa. Kovacic, no i Diaz. Tak wygląda teraz skład. Drużyna mojego rywala wygląda imponująco, ale w końcu nie ma Gyökeresa.
5 minutes later.
Pogadaliśmy sobie w szatni, wychodzimy na drugą połowę i ta połowa będzie zdecydowanie lepsza. Mamy przede wszystkim plan, mamy taktykę na to spotkanie. Coś, czego w pierwszej połowie nie mieliśmy i spójrzcie, to od razu przypisało nam bramką. Ja po prostu, widzowie, do moich filmów muszę dodać trochę dramaturgii. 5-2. I kolejne trafienie Griezmanna, ależ on odpalił w tym meczu. Czyli koniec, on to wybija, koniec meczu. GG. Albo czekajcie, może jeszcze się uda? Może się uda? Griezmann! Czwarta bramka! Zostały nam dwa mecze. Tak wygląda nasza jedenastka. Skład naszego rywala fajny, ale to będzie hulać. Ona jest takim kozakiem.
Oj, karny od razu. Ja bym dał jeszcze jakąś czerwoną kartkę czy coś. Mamy pierwszą bramkę. O, ale to jest sytuacja bramkowa. To jest sytuacja bramkowa. Jak James ma piłkę przy nodze, to wiedzcie, że to jest bramka. I on wychodzi z gry. Nie, proszę, nie wychodź, bo to oznacza, że będę miał tylko... Ja w tym meczu czułem, że mogę strzelić z 10, a tak naprawdę muszę dodać 3 zawodników, bo walkover to jest 3-0. Numer 1 Zidane, Sancho numer 2, Eze numer 3. W moim składzie zostały jeszcze 4 złote karty. Oznacza to, że muszę strzelić minimum 4 bramki, a jeżeli to się nie uda, to będę musiał kupić paczki, w zależności od tego, ile złotych kart na koniec mi zostanie. Za moment koniec pierwszej połowy, przegrywam 2-0, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że muszę strzelić 4 bramki. Dobra, to musi być gol. Strzel to! No nie! Przecież to jest karny! Dobra, i Sancho, ty musisz. Musisz w tym momencie strzelić bramkę. Mamy pierwszą, jeszcze 3. Dobra, Wegorz, skup się, 3 bramki. Jeżeli to zrobisz, to każdy zostawi ci subskrypcję, na pewno. Tak będzie. Co, ty już sił nie masz? Wbijaj w to pole karne. Podaj do tyłu, karny, brawo! Mamy drugą bramkę, jeszcze dwie. Jeżeli teraz uda nam się strzelić pierwszą, to jeszcze będzie chwila na to, żeby później strzelić jeszcze jedną. Tylko czy się uda? James już nie ma siły. Nie, Van Dijk dogonił, ale sfaulował. Eze. Być może trochę za lekko. Eze. Mamy pierwszą bramkę. Walczymy do samego końca. Sancho, weź to na swoje barki. Sancho do Bellinghama. Bellingham. Pole karne. Bellingham. Bellingham, jaka przebitka. Karny. Nie, Bellingham. W bramkarza. 90. minuta. Wciąż my mamy piłkę. To jeszcze nie koniec. A jednak, złe podanie i to jest koniec. No dobrze, nie jest najgorzej. Oznacza to, że musimy kupić jedną paczkę. Zobaczymy, co ciekawego poleci. No i któż to będzie? Pierwszy toty, napastnik. Kto to jest? Jakiś Mares? Hero? Al-Jaber. Dobra, jak się obróci, to jest tam... A, no. Tak się prezentuje paczka. Dzięki za oglądanie.